Cześć, tym razem przedstawiam Wam Mercedesa klasy A, którego niedawno przywiozłem z Niemiec. 2014 rok modelowy, produkcja 13 grudzień, 1.6 benzyna, 122 konie, automatyczna skrzynia biegów, żadnych rys, wgniotek, bardzo ładne auto, felgi AMG, 18 cali, LEDy przód tył, ksenony, czujniki cofania przód tył, 153 tysiące przebiegu, nowe opony, hamulce, serwis olejowy, płyn chłodniczy, także wszystko na bieżąco wymienione. Teraz 2 tygodnie temu wszystko było wymienione. Zobaczcie środek. Półskórzona tapicerka. I ma fajne podświetlenie, ambient light. Tutaj pod zagłówkami są takie lampki, tego pewnie teraz nie widzicie, bo jest jasno. Z tyłu, z przodu to wszystko się świeci. Naprawdę piękne auto. Oświetlenie pod nogami oczywiście też. Czarna podsufitka. Auto zarejestrowane już w Polsce, także gotowe do sprzedaży. No i taka wisienka na torcie, podświetlany napis Mercedes-Benz.